Witam was, widzowie, bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku, słuchajcie, na naszym pięknym PGS-ie. No i słuchajcie, z racji na to, że mamy piękny dzień, piękną pogodę, wybrałam się na taki spacer, ale nie jest to zwykły spacer, słuchajcie, gdyż idę w pewnym celu, aby dopiąć już na ostatni guzik coś, co planuję razem z widzami od bardzo dawna, bardzo dawna, dawna, dawna. To, co już pewnie podpowiada wam tytuł. Tak, widzowie, będę brała ślub z Michałem. Jest to postanowione. Dzisiaj robimy niespodziankę Michałowi. Od razu z góry wam przepraszam, jeżeli na odcinku pojawią się jakieś pocałunki, że tak powiem, niekontrolowane i w ogóle na pewno Michał się ucieszy i będzie od razu chciał, wiecie. Przepraszam was od razu z góry. Przepraszam was od razu z góry po prostu za Michała i za jego zwierzęce zachowania, że tak powiem. No ale dobra, najpierw musimy iść tutaj do księziulka proboszcza kochanego, dogadać wszystkie, wiecie, takie sprawy jakieś tam finansowe, organizacyjne i tak dalej. No i później idziemy po Michała i robimy dla jego surprise, że tak powiem. No ale gdzie ten ksiądz Boży? Tu gdzieś powinien być, cholerka. Tu gdzieś się z nim umawia. O, jest, widzę! Ej, szczęść Boże, księdziulku kochany!
Szczęść Boże.
Szczęść Boże, Janinka Boża tutaj, tak jak dzwoniłam do księdza kochanego.
Witam. Szczęść Boże. Tak, w sprawie nietypowego troszkę ślubu, tak?
Tak, ja bym marzyła, ale wie ksiądz, ja chcę na cito.
Mhm.
Wie ksiądz, co znaczy, że na cito, że natychmiast.
No, wiem.
Sprawa to jest taka pilna.
Na sito kosztują.
Proszę księdza, pieniądze nie grają roli. Mój przyszły mąż jest bardzo bogaty.
Bo to wchodzi też taka sprawa. Bo też chodzi taka sprawa, że jak na sito to troszkę więcej kosztuje, bo Pan Bóg troszkę więcej bierze jakby za tą taką szybszą, że tak powiem, ceremonię.
Ja rozumiem, ale to mój mąż wszystko dopłaci.
Bo to musi być przygotowanie ślubne. No mam nadzieję, że tak to będzie. Bo wie pani, no przysięga małżeńska na początku będziemy mówić taką... Dobrze?
Tak.
No, czyli wie pani, obrączki mamy?
Mamy.
Są obrączki, tak?
Ja kupiłam, tak.
Przygotowane. I wyjaśni mi pani, o co to chodzi, jak to ma wyglądać.
No, ja teraz pójdę po tego mojego, że tak powiem, konkubenta.
Aha.
A ksiądz, żeby już tak, bo to dla niego też, żeby ksiądz się też nie przeraził, ale on jakby nie wie, że to dzisiaj, to będzie dla niego, ja mu zaraz
Nie może tak być. On tak nie może być. Jedna para i druga musi wiedzieć. Chyba że mąż naprawdę bardzo chce tego ślubu i to ma być taka niespodzianka.
bardzo chce, tylko on po prostu nie wie, że to się tak szybko uda. Ale on o tym marzy, o jemu się to śni po nocach.
Aha. Aha, to się bardzo rzeczy.
Bo on mi cały czas, wie ksiądz, bo on mi cały czas mówi: Janino, moja kochana, może my już byśmy potomków mieli, ale ja mu mówię, nie.
Mhm. A to nie przed ślubem, nie.
Ja mu mówię, nie, Michał, najpierw to trzeba do księdza iść, wszystko zrobić. Wiesz, o co chodzi, znaczy wie ksiądz, o co chodzi.
Prawda.
Ja mu tak mówię i że nie można potomka zanim w ogóle ślub.
Wiem.
I on mówi, no dobra, rozumiem, i taki zawsze posmutniały jest.
Jasne.
No dobra, proszę księdza, ksiądz by się ustawił, ja bym chciała, ja mam takie marzenie, żeby to było romantyczne miejsce, proszę księdza, żeby to było tam przy stawie.
Aha. Aha. Bardzo piękne miejsce. Muszę powiedzieć, że bardzo piękne.
Na kładce tam po lewej stronie, jak się idzie, dobra?
Dobrze, a goście jacyś będą?
Później, na ślubie tylko my we dwoje.
Aha, dobrze, czyli tak, czyli to ma być gdzie, powtórzy pani?
Stawię tam na lewo, dobra, na stawie, na kładce, po drugiej stronie jak odtąd iść, co?
Aha, na miejscu. Dobrze, ale to kiedy to ma być?
Teraz.
A gdzie mąż? Pójdzie pani po niego, czy?
Ja po jego pójdę, tylko ksiądz niech tam idzie kropidło przygotować. A, i obrączki proszę tutaj, no.
A, dobrze, obrączki będą? O, dobrze, dziękuję, dobrze. Dobrze, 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 dobrze.
No, i zaliczka proszę, 2000.
Dziękuję, dziękuję najmocniej. To wszystko idzie na remont kościoła.
Dobra, ja wiem, na co idzie. Męziulek resztę ugotuję. Dobra, ja idę, dobra, idę po jego. Ja już taka nagotowana na to, podjarana, proszę księdza.
Dobrze. Dobrze. Dobrze, w takim razie ja będę tam czekać.
No. No,
Proszę się pospieszyć.
aż mnie za uszami mrowi, taka jestem podjarana. Widzowie, dobra, bo nie będę tego przedłużała. Biegnę po Michała, ale on będzie miał surprise, jak się on ucieszy, kochany, dobra, zaraz będę. Dobra, dobiegłam już szybko. Szybko trochę się spociłam, mam nadzieję, że Michałowi to im przeszkodzi. Tylko żeby on się jakoś ładnie ubrał, kurde, do tego ślubu. Ja wam powiem, ja sukni jeszcze nie zdążyłam zakupić, ale trudno. Michał, Michał, niespodziankę mam.
O, witam panią.
A weź tylko jakiś...
Gdzie pani tyle była?
Słuchaj, idziemy na spacer, mam dla ciebie surprise. Słuchaj, tylko weź załóż.
A jaki spacer? No pani nie tylko, żeby tak jak pani ostatnio coś cudowała, żeby pani sobie nie pomyślała znowu.
Dobra, dobra, cicho. Ogarnij, weź koszulę załóż, bo w tej koszulce siwej to ty nie. Weź, koszulę załóż.
Jak koszulę? No to ja pójdę się przebierać, to po co?
Idź szybko, szybko, szybko jakieś galowe spodnie załóż tylko, proszę cię.
Ale po co tam się przebierać? Jakie galowe spodnie?
I pantofle.
Co pani już wykombinowała?
Ale ja mam nadzieję, że Michał się ucieszy. Ja już czuję po jego głosie, że on jest podjarany tym. Ale on się ucieszy. Może żeby było romantycznie, nie wiem, może pójdźmy na piechotę lepiej. Michał, co przebiera się?
Może być?
O! No! No dobra, dawaj, chodź szybko! Szybko!
A to miał być spacer, a nie szybkie bieganie. Pani, no o co tu chodzi?
No,
Czy to jakieś żarty?
dobra. Nad staw idziemy, dobra?
Po co nad staw w koszuli?
No jejku, no nie pytaj. Mam dla ciebie niespodziankę, będziesz się cieszył?
<laughs> Zależy jaka to będzie niespodzianka. No ja nie wiem, czy ja się będę cieszył, czy będę płakał.
No czemu masz płakać? Spełni się marzenie twoje. W końcu.
Kupiła mi pani samochód?
To ty masz samochód.
No ale to tego gównianego, to pastucha.
Masz, no ale fake taxi też masz.
Ja chciałem coś... To Karola.
A, no to się możecie dzielić.
To nie, to samochód nie.
Mną się dzielicie, to i samochodem się
Kupiła pani to pole dla nas koło stawu, co jest? To duże?
Nie no, weź nie wymyślaj.
I odbiór będziemy robić?
Nie, tam nic nie kupiłam.
To jak marzenie?
Aczkolwiek pieniędzy trochę zainwestowałam w to.
To co będziemy robić? Bo ja nie rozumiem, to jak marzenie?
Marzenie twoje, nie wiesz jakie jest twoje marzenie?
No ja mam wiele marzeń, ale tutaj jak pani nic nie kupiła, to jak pani to marzenie chce spełnić?
Od dawna z widzami planujemy dla ciebie zrobić ten surprise. Już mnie widzowie podjudzają od dawna, dawna na to. Na tą niespodziankę dla ciebie.
Z widzami pani swoimi próbuje coś mi...
Tak, to jest niespodzianka.
Ale to będzie coś miłego, coś co będę się cieszył.
No bardzo! To czy ty się, Michał, tak ucieszysz, że ja nie wiem, czy ty się nie posikasz ze szczęścia.
Pani, no to pani może tam jakieś coś przygotowała mocnego.
No to ba! I później jeszcze w palnik damy, impreza będzie.
No co to? Impreza nad jeziorem?
No ba!
A Karol też tam jest?
On dojedzie. Ja mu zaraz powiem.
Ale to trzeba mu powiedzieć, jak później mamy wypić coś, to przecież to nie będzie swoim przyjeżdżał.
To co, zadzwonić do niego?
No, żeby był już na imprezie niedługo. No przecież jak my już idziemy we dwoje, to przecież co?
To czekaj, dobra. Dobra, wybieram numer, zadzwonię do niego.
Dobra. He. To fajnie, jak pani imprezę zrobiła nad zalewem.
Halo! Karol!
Halo? No co tam, pani Janina?
My z Michałem idziemy. Będzie impreza nad tym, nad stawem. Będziesz?
Jaka impreza?
Duża, huczna. Będziesz z nami?
A kiedy? Za ile to będzie?
Za 20 minut bądź, dobra?
Kurde, bo ja w mieście jestem, wracam właśnie, to nie wiem, czy zdążę tak szybko.
To zdąż, dobra, zdąż.
Dobra, spróbuję, ale co to za impreza, z jakiej okazji?
Impreza huczna, dobra, niespodzianka dla Michała.
A z jakiej okazji? A, na Michała?
No, tak.
A dla mnie kiedy?
Pani Ino, czy to będą moje urodziny nad zalewem?
Dla ciebie tak. Dobra, dobra, cześć Karol.
No,
Dobra.
I pani domek wynajęła tam, żeby zainwestować pieniądze.
Chodź szybko, szybko, bo się nie możemy spóźnić, bo przepadnie.
Jak przepadnie? No to co to jest za inwestycja, jak to przepadają pieniądze?
Chodź szybko, Michał, biegnij.
Ja nie wiem, co to, a nie mogliśmy samochodem podjechać, tylko tyle iść.
W sumie mogliśmy, trochę się upociłam jak świnia, mam nadzieję, że tobie to nie przeszkadza.
A w czym ma mi to przeszkadzać?
Chcesz się ze mną pocałować, Michał?
Nie.
Dlatego, że się spociłam?
Nie no, ogólnie nie chcę, a co?
No dobra, to później.
Pani to może szukać chłopa takiego w pani wieku, a nie takiego jak ja, młodego.
No wiadomo, no. Tu w lewo pójdziemy, co?
No możemy i tędy w lewo.
Bo to trzeba z drugiej strony stawu iść.
No i gdzie ta niespodzianka?
Co?
Ale tu nikogo nie ma.
Jest ktoś na pewno.
Gdzie?
Jeszcze nie widzę. A, widzę!
Pani no ale...
Dobra. Nie, widzę.
Gdzie?
Musimy iść z drugiej strony. Szybko, Michał, przyspieszmy kroka. Szybciej.
Pani no ale tu nic nie ma, tu nikogo nie widzę.
Szybciej. Michał, zamknij oczy. Tylko żebyś do stawu nie wpadł, bo cię będą wyciągać jak tamtego trupka.
Ale w lewo czy w prawo mam iść? W lewo czy w prawo?
W lewo teraz i w prawo zaraz. Szybko!
No idę, no nie, pani mnie nie pogania, no szybciej się nie da.
Ja się boję po takich krzakach, żeby mnie kleszcz nie ugryzł.
Nie ma kleszczów.
Bo jak w paździochę kleszcz ugryzie, to później lipa jest.
Ło, a co to jest? Ja, ale miejscowa naszykowana do leżenia.
To nie dla nas, to nie dla nas, chodź!
No wiem, że nie dla nas, przecież ja z panią na żadną randkę bym nigdy nie poszedł, no nie?
Jezu, chodź! Szybko!
Idę.
Zaraz będzie niespodzianka dla ciebie. Zamknij oczy zaraz, dobra?
Nie będę nic zamykał.
Zamknij oczy zaraz!
Dobra, zamknąłem.
Chodź tylko, żebyś się nie rozbił tu o wodę. Dobra.
Idę przed siebie.
Szybko, szybciej, pośpiesz kroka.
No nie, bo się jeszcze przewrócę, mam oczy zamknięte.
Szybko, szybko. Tylko nie otwieraj ich. Nawet jak usłyszysz głosy, to nie otwieraj, dobra?
Dobra. Dobra.
Dobra. I czekaj, ja cię chwycę za rękę. Chodź, stój, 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 stój. Chodź tutaj w prawo, chodź. Chodź, uważaj schodki, o. Stój! Dobra.
Co to?
Szczęść Boże.
Szczęść Boże.
Ksiądz? Proboszcz?
Jesteśmy gotowi.
Witam Państwa w tak ważnym dla Państwa dniu.
Co to za niespodzianka?
Nie wiem, co mam powiedzieć, to jest piękny dzień.
W jakim dniu?
Zawsze, gdy spotykam się z, można powiedzieć, przyszłymi nowożeńcami, naprawdę zawsze jestem w bardzo dobrym humorze.
Na czyim ślubie jesteśmy? Mogę otworzyć okno już, pani Janino? Na czyim ślubie jesteśmy? To nie jest pani...
Cii.
Cichutko prosiłbym, dobrze? Także tak, no, chciałbym, może nie przedłużając, później troszkę powiem kilka słów od siebie. Przejdźmy do przysięgi małżeńskiej, która jest bardzo ważna, która naprawdę jest to, nawet bym powiedział, najważniejsza przysięga w życiu. Drodzy Państwo, w takim razie, tak.
Co to jest za niespodzianka, że ktoś ślub bierze?
Dobrze.
No panie, no ja mogę już otworzyć te oczy.
Nie, cicho.
Do dupy ta niespodzianka. Ślub czyjś.
Janina, biorę ciebie, prosiłbym powtarzać.
Ja, Janina, biorę cię.
Biorę ciebie, Michale,
Co?
Michale.
Co?
za męża.
Nie!
Co?
Nie!
Co tu się dzieje?
Nie!
Proszę księdza,
Co tu się dzieje?
Nie! Nie!
proszę poczekać.
Nie!
Halo, ale to są
Nie, ja się nie zgadzam.
Chodź,
Co pani
jakieś
Michał.
robi? Co pani zrobiła?
jaja?
Co pani odwaliła? To jaka niespodzianka? No bez przesady.
Przepraszam, to są jakieś jaja?
Chodź, Michał.
Nie!
Chodź.
Halo.
Koniec tutaj.
Proszę księdza, bez tych zbędnych gadek, proszę dawać obrączki, szybko.
Koniec tego wszystkiego. Koniec. Proszę, przecież ona jest stara, a ja jestem młody i co pan sobie pomyślał w ogóle, że to
Chodź, Michał.
Dobrze, niech
prawda, no.
Chodź, Michał.
Bóg błogosławi te obrączki, które macie sobie wzajemnie,
Nie. Nie. Nie wypowiada tych słów, nie wypowiada tych słów, proszę księdzu, pan nie wypowiada tych słów. Nie zapowiada pan wypowie, nie zapowiada panu.
Proszę księdza, szybciej, szybciej.
nałożyć jako znak miłości i wierności.
Nie zapowiada panu. Nie, nie, nawet się nie dotkniemy, nie mamy obrączek ani nic, a pan
Chodź tu,
Jak
coś cuduje.
Michał, chodź.
nie, jak mam?
Proszę księdza, proszę przyspieszyć proces.
Ta pani dała mi obrączki.
Dajcie mi spokój, mnie tu nie ma. Dajcie mi
O co tu
Chodź, Michał.
spokój.
chodzi?
Nie będzie żadnego ślubu, nie ma żadnego
Przepraszam, ale to pan,
Spokojnie, spokojnie.
ślubu, to się proszę pana.
przepraszam, to pan nie jest z tą panią w związku?
Proszę księdza, proszę 1000 złotych, proszę 1000 złotych, proszę księdza, proszę przyspieszyć
W związku żadnym, niczym nie jestem. W żadnym związku nie jestem, nic się między nami nie ma.
Nie.
proces.
Ale przepraszam, ja nie mogę na siłę zrobić ślubu, o co tu
Proszę
Ja nie chcę ślubu, ja nie chcę
chodzi?
księdza!
ślubu.
Ale to pan nie chce, pani mówiła, że pan
Nie chcę, ja z nią nie
Michał,
bardzo chce, że pan myśli o
jestem nigdy w życiu nic
cicho!
dzieciach?
nie ten.
Cicho! Proszę księdza, szybciej!
Że pan myśli o dzieciach? Ale jak mogę się...
Nie myślę o żadnych dzieciach, na pewno nie z nią.
To państwo nie są w związku? No nie, ja nie wiem, o co chodzi.
Nie jesteśmy.
Nie są państwo
Nie jesteśmy.
Jak to nie?
narzeczeni?
Proszę księdza, szybko, obrączkę!
Nie jesteśmy żadnymi narzeczeni, proszę pana, to przecież pani ona ma lata, ile ja mam.
Proszę dać obrączkę!
No, ja nie rozumiem już tego wszystkiego nic. Czemu pani chciała ślub, jak ten pan nie chce?
No właśnie.
Proszę księdza, wszyscy chcemy obrączkę, szybko, szybko!
Ja nie chcę. Zgłaszam sprzeciw.
Ale tu nie ma tego, mu trzeba tak.
Nie.
Ja, Janina, biorę ciebie, Michale, za męża
Ja nie nabiorę Michała za męża, szybko, szybko!
i ślubuję ci
I
Ale to ja i tak
miłość.
ślubuję ci.
tego nie powiem.
Nie, zaraz przyjdziemy do pana, spokojnie.
No jak to kurwa nie powiesz, no?
Zaraz przyjdziemy do pana. I ślubuję ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską
I ślubuję miłość, wierność i uczciwość małżeńską
oraz że cię nie opuszczę aż do śmierci.
oraz, że nie opuszczę do śmierci.
Tak mi dopomóż, Panie Boże Wszechmogący,
Tak mi dopomóż, Panie Boże.
Panie proboszczu, przecież to są jaja jakieś chyba.
Trójcy jedyny i wszyscy święci.
I wszyscy święci.
Teraz pan Michał.
Pan naprawdę to odprawiasz?
Ja nic nie mówię.
Mów!
Poczekaj, czyli pan nie chce ślubu, no nie, już nie, no przepraszam państwa, ale proszę mi coś wyjaśnić.
Nie chcę, nie chcę ślubu, rozumiesz to?
Proszę mi coś wyjaśnić. Pani przyszła dzisiaj, powiem wprost, przyszła do mnie pani, powiedziała, że pan chce bardzo ślubu i pani, że chce zrobić niespodziankę i bardzo chce szybko przeprowadzić ślub i że to ma być, i że pan podobno cały czas mówisz o ślubie, pan chcesz dzieci szybko, ale że pani Janina mówiła, że przed ślubem nie.
Ja nie chcę żadnego ślubu. No ja, gdzie, no panie proboszczu, przecież znasz pan mnie, no gdzież?
No i też byłem w szoku, jak pana zobaczyłem.
No właśnie. Jej trzeba znaleźć, nie ma pan tam w kościele jakiegoś starego chłopa dla niej?
Nie chciałem nic mówić.
Żeby ona się zajęła nim w końcu, bo ona jest jakaś niewyżyta.
Matko Bosko. Co za afera, po prostu.
Dobra, daj ksiądz te obrączki.
Musisz...
Ja nie zgadzam się na takie, proszę obrączki pieniędzy nie oddam, nie zgadzam się na
Nie.
Masz, Michał, dawaj
takie afery.
Ja nic nie zakładam, ja i tak nic nie powiedziałem.
palucha! Dawaj palucha!
Ja!
Dawaj, cholera!
O kurde! Co ten pan zrobił?
Pływa.
Czy może pani mi to wyjaśnić?
Księże proboszcze, pan, ksiądz mi lepiej wyjaśni, jak on pływa po wodzie.
Nie wiem. Chyba ma motorek w dupie.
O kurde, coś mnie wciąga tu, e!
O kurde!
Ratunku, ksiądzu proboszczu!
Proszę księdza, to co z tym ślubem?
Trzymam się tego!
Już, już!
Michał, nie bój się! Ksiądz idzie po ciebie po wodzie.
Niech mi proboszcz pomoże, bo tu nie ma ratowników, tu jest zakaz kąpieli.
Proszę księdza, ksiądz mu od razu obrączkę założy.
Szybko!
O! Dobra.
Na brzeg, szybko tam, szybko.
Księdzu, chodź na drugą stronę tego jeziora.
Dobra.
Nie możemy, to jest jakaś wariatka.
Widzowie, ja nie wiem. Mam wrażenie, że Michał się bardzo ucieszył.
To jest jakaś wariatka.
Tylko on się tak skrępował tą kamerą. Ale wydaje mi się, że jak wyłączę kamerę, to dojdzie do skutku ten ślub. Widzowie, trzymajcie kciuki. Mam nadzieję, że się cieszycie, Michał też się cieszy, po nim widać. Ja po nim widzę, bo ja go znam nie od dziś, nie od wczoraj. Zobaczcie, już się z księdzem przytula. To się uda. Trzymajcie kciuki, zostawcie łapkę w górę i widzimy się w kolejnym odcinku, jak już będziemy z Michałem parą. Trzymajcie się, pa pa!